Siemaneczko, ja jestem Wilczek, a dzisiaj ze mną jest Pislamista, Jaruś.
Islamist.
Tylko nie widać końcówki.
Halo, halo.
Witam, chciałbym was powitać w mojej i oczywiście Pislamisty nowej serii, która będzie trafiać na zmianę na mój kanał i na Pislamisty. Więc jeżeli chcecie oglądać kontynuację, wbijajcie na jego kanał, jej, bo ma skina kobiety.
Ała.
Ja mam Steve'a, bo nie działa niestety.
No co, zapomniałem.
Skiny nie działają.
Ja sobie zmienię.
Chyba żebyśmy grali na Bajzyczu, ale tam nie ma 1.11. Dobra, trudno. No i to wygląda tak, że mamy zmniejszony spawn wody, zwiększony spawn lawy i surowce występują od 0 do 255 kratek.
Dobra, możemy być na tym.
Oczywiście kosztem ziemi, która nie wiedząc czemu mi się tutaj zespałniła, chyba że tu chodzi o zwykłą ziemię, żwiru, diorytu i czegoś tam jeszcze. Oczywiście nie dałem na maksa też wielkości spawnów. No i na <laughs> początek chcielibyśmy zebrać surowce. A co dalej, to się zobaczy.
Ej, ale powiem.
Zrobię ankietę może jakąś
Dobra.
później. Dobra, mamy tutaj skrzynię początkową.
Czekaj, jest.
Ja się zajmę kopaniem, a ty się zajmiesz drewnem.
Dobra, to ja wezmę może trochę tego drewna.
Ja wezmę rybki, ty bierz rybę i ten. Ty weź rybę i chleb. Ja pójdę po jakiś kamień.
Dobra, to ja jeszcze wezmę te tutaj pochodnie. Idę po drewno, po drewienko.
No, ja żeby nie było, już sprawdziłem sobie tą mapę, żeby zobaczyć, czy na pewno jest zwiększony ten spawn surowców.
A powiedz ty.
No i jest, cholera, muszę to bo skaczę cały czas. Tego nienawidzę.
Właśnie, ale nie powiedziałeś celu jeszcze tej serii.
No bo jeszcze nie ma. Mówiłem, że <laughs> będzie ankieta.
Ale załóż się, że twoi widzowie będą chcieli, żebyśmy zrobili taki prawdziwy survival, nie że budujemy chyba taki.
Oszlak.
Co się stało?
Nie jest nic, spadło na mnie ten piasek i mnie odsunął. O, znowu spadł. Aha, dobra. Bo się tak zespełniło dziwnie.
No już. No i okej, ja tutaj zbieram sobie drewienko, a ty zaraz kilka kurczaków zabiję.
Ja kobel zbieram, ale by się przydał. O dziwo, i obok mnie jest żelazo, a nigdzie nie ma węgla, nie? Nie wiem, ile byś chciał, żeby trwał odcinek? Po 20 minut, myślę, będą mniej więcej.
Nie za... No po 20 minut najwięcej, to tak się najlepiej ogląda. Ja nie wchodzę na filmiki, które trwają więcej niż...
A, szkielet tu jest, dobra. <laughs> Ja sobie idę, patrzę, co tam jest, a tam szkielet, pająk jakiś.
Ja zaraz do ciebie tam zejdę, okej?
Okej, ja i tak nic nie mam, więc...
Czekaj sobie tutaj.
Idę oczywiście do crafting table, który na pewno już zrobiłeś. Bo to przecież podstawy, jak drewno już wykopałeś.
Właśnie robię.
Bo przydałby mi się miecz i kilof, żeby wykopać żelazo.
Ja już zrobiłem, spokojnie. Gdzie jesteś?
Ale nie mamy węgla, żeby je przepalić. O.
Może mam taki pomysł.
Przy skrzyni.
Odwróć się. Dziękuję.
Spadłem. O.
Masz.
A daj coś jeszcze.
Co jeszcze? Ja nic nie mam. Masz crafting table.
Mam piec, ale gdzie są surowce? Miałeś mi dać jakieś patyki czy coś. Chociaż dwa mi daj.
Już. Dobra, czekaj. Masz tutaj, rzucam ci. Za tobą.
No dzięki.
Ja sobie też muszę zrobić patyki. Czekaj.
Kamienny kilof, wow. Przy tej serii to naprawdę... To będzie naprawdę duża rzadkość.
Tam. To będzie najrzadsza rzecz w tej serii. <clears throat>
No.
O, i dobra. Mam już wszystko poukładane. Chcesz coś do jedzenia?
Mam ryby.
Ja mam chleb.
Przydałby się bardziej mi węgiel, szczerze, od jedzenia. O, gdzieś tu jest zombie, bo go słyszę.
Czekaj, a masz dla mnie kobla? Bo potrzebuję. Na mieczyk.
<laughs> Już. Mam chyba dwa kobla.
Mhm. Dobra, to ja schodzę do ciebie.
Dobra.
Ty jesteś w tym kanionie, tak?
Tam gdzie było żelazo.
O, to widzę. Już cię znalazłem. To mamy pomysł. Może pójdźmy dalej. Ja mam trochę świec przy sobie. Raczej tych pochodni.
Co? Ty to miałeś cały czas? Czemu nic nie mówiłeś? Ja tego potrzebowałem. Dobra, zbiorę 24, to będzie idealnie pod ten węgiel. Pod jego.
Chodź. Którędy?
Ja pójdę wpierw sobie przepalić na mieczyk i na kilof.
Zombie idzie.
O, węgiel!
To weź go. Bo ja też potrzebuję.
Spawner tu jest! Spawner znalazłem.
Ty to super. O, goni nas.
To czekaj, masz przepal.
Szkieleton. Ale ja nie mam piecyka.
Jest tam postawiony, idź przepal. Na mieczyk.
Okej. To ty idź walcz. To ja już idę.
Nie! Zabije mnie! <laughs> Nie da się tym walczyć.
Zabili cię?
O Jezu, ten łosoś nic nie daje. A on nie jest upieczony, o szlag. Straciłem jedzenie.
Surowy łosoś. Czekaj, ja tutaj idę już przepalać. Tylko musimy znaleźć jakieś już schronienie na początek. Czekaj, to przepalę to żelazo.
Mogę zbudować z rud żelaza, wiesz?
Ja to już przepalam. Co taki?
Ojej. No daj jeść, daj jeść.
Czekaj, tutaj żelazo najpierw przepalam. Daj, już ci daję.
Mam 4 głodu, daj jeść.
No już daję, czekaj, tutaj kurczaka jeszcze robię. Się robi spokojnie, zaraz weź z tego piecyka.
Myślałem, że przepalisz blok drewna i by było fajnie.
Masz. Weź, wyjmuj.
Co?
Albo nie.
Daj mi, bo ty wziąłeś.
Masz, przed tobą, ja sobie tutaj... Czekaj, sobie dołożę te żelazo.
Jeszcze życia nie regeneruje, no co za chamstwo. O, już regeneruje. Ale wolno.
Ja zaraz ci mieczyk ci zrobię.
Daj mi mieczyk, bo chcę już węgiel załatwić.
To czekaj już. To może coś zrobimy z tym spawnerem.
No, do spawnera żelazny kilof co najmniej. I tam pająki są, więc by się przydało zrobić jakiś...
To już.
Coś w stylu, no nie wiem.
Mam dwa miecze, chodź tutaj.
Coś w stylu zbroi.
Mam dwa nagie miecze dla ciebie.
Daj jeden.
Za tobą. To ci zrobię jeszcze ten kilof.
Dobra. Wezmę go, zabiję i wezmę ten sobie, no... Wiesz. Jedzenie. Znaczy nie jedzenie, tylko te... Jak to się nazywa?
Też.
Jezus, z głowy mi wypadło. Węgiel, o!
To idź, ja tutaj już się noc powoli zbliża.
Ledwo... Czyku, ledwo zaczęliśmy, a już mamy ten spawner. Myślę, że ta seria będzie chyba fascynująca, ale zawsze jak człowiek robi serię, to trafiają mu się lepsze rzeczy, jeżeli gra normalnie.
Bo jak taki... Nie. Nie. No właśnie. Ja mam właśnie na odwrót, stary. Bo jak ja zawsze chciałem zrobić serię z Minecrafta, to taka mapka mi się trafiała. Bez żadnych surowców. Musiałem, kurde, chodzić po 1000 kratek, żeby znaleźć jakieś najbliższe surowce. Rozumiesz?
No.
Jakiś duży cave. Dobra, ja ci tutaj...
Oszlak, oszlak, oszlak.
Co się stało?
Pająk.
Dobra, ja ci robię dwa kilofy, jakby co żelazne.
Okej.
Mam ze sobą. Czekaj.
O nie, a pająki mogą łazić po ścianach, zapomniałem.
Dobra, ja idę do ciebie, pomóc ci. Mam żelazny... Czekaj, to już ci daję ten kilo.
Oszlak, oszlak, ile ich tu jest? Dwa idą na mnie. Dwa, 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 oszlak, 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 ratuj.
To ja idę, czekaj.
Ratuj, bo ja HP nie mam. Okej, padł.
Mam cię. Dobra, ale noc się zbliża, musimy coś zrobić.
Zjem oko. Zjem oko.
<laughs> O nie, idzie.
Zostało mi pół HP. Nie, no przy takiej pogodzie się nie da nagrywać, no co oni.
Za. Coś mówiłeś? O, o. No nie, idzie do mnie. Andrzej idzie do mnie.
Czyku, ja mam pół HP, to co ja mam?
Idź, spierdzielaj.
Okej.
Spierdzielaj.
Trzeba zakopać, bo ja węgiel potrzebuję.
To zakop to.
Próbuję. Mam tylko piaskowiec. O.
Czekaj, o. Wezmę to. Czekaj, może... Znajdźmy, zróbmy... Czekaj.
Tam jest skrzynia.
Wykop jakiś... Ja wezmę też kilofa i pokopię trochę tutaj. Zrobimy takie prowizoryczne schronienie.
Czekaj, bo wyrzuciłem.
Czekaj, robię takie prowizoryczne... Okej.
Ale jedzenia to już nie ma.
Okay. Ja mam jednego kurczaka. O. Super.
Ej, nie! Rozwaliłeś!
Co?
Masz kurczaka? To daj mi.
Mam kurczaka, ale nie upieczonego.
To daj mi, bo mamy... Tak, ale mi upieczemy tu. Przecież tu jest kobel. A co z naszym żelazem, człowieku?
Dobra, to już ci go daję. Zostawiłem w tamtej skrzynce.
No to biegnij po nie.
Teraz w nocy?
Tak, w nocy.
Tak, zabiją mnie, będzie fajnie z tej serii. Dobra, rzucam.
No to ja <laughs> rzuć mi to, ja zjem i wtedy polecę, nie? Cześć.
Dobra, ja tutaj się zajmę, tutaj, żeby mi tutaj te cholery nie weszły. A ja sobie będę kopał.
Dobra, życie regeneruje się? Nic się nie regeneruje. Dobra, trudno. Trzeba.
Poczekaj chwilę. Tutaj zrobię takie prowizoryczne schronienie. Musimy znaleźć jakieś owce do tego, na łóżko.
No. Najgorsze jest to, że ja mam jedzenie, a nie mam tego.
O nie.
A nie regeneruje mi się życie.
Ja se farmię akurat. Na tych... Czekaj, se tutaj oświetlę to i wejdę do tego spawnera.
Szlak, zombie, creeper. Dobra, to już... Ja już się wracam, bo nie ma sensu się zginąć.
Pierwszy odcinek i zginąć. Mówi. To pójdziemy rano potem. Ja tutaj za ten czas oświetlę.
Okej, idę.
Ja tutaj se...
A może tam jest jakiś...
<gasps> Jezu, zombiak, zombiak, zombiak!
On nie może do mnie podejść, bo ja mam tak mało HP, że wiesz. Mówiłem! Nie może do mnie podejść.
No nie, on mnie zabije! Zabije mnie!
<laughs> Co?
Jest, zabiłem! Jest, jedno HP, przeżyłem.
Ja odzyskam rzeczy.
Dobra, spokojnie, mam tutaj przy sobie. Masz coś do no kurde, nic do jedzenia.
Enderman obok mnie, Enderman obok mnie. O, pająki, hej. O, creeper, cześć.
Wracaj tutaj.
No idę.
Wracaj. Kurde, jedno HP, nie mam nic do jedzenia.
To przynieś coś, żeby zakopać. Też nic nie mam do jedzenia. A chyba, że żelazo możemy jeść, to wiesz.
Czekaj, mam coś do... Chodź.
Niby jak, o.
Ła.
Dzięki. I zamknij, zamykaj.
O nie! Creeper!
<laughs> O nie, creeper!
Przeżyłem.
Szlak, pająki, pająki!
<laughs> Jaka jazda, jaka jazda. No nie, no kurde mać. Jak zaraz... O fuck, zaciąłem się. O nie, Enderman! Ja pierdziu!
To jest Enderman.
Szlak.
On nic ci nie zrobi.
Stary, co to ma być? Mieliśmy, to fajna seria, tutaj mnie gonią wszystkie gówna świata.
Spokojnie, mam twoje itemy, swoje też.
To mi pomóż.
Nie no, mi się wydaje, że bardzo, bardzo fajna seria.
Pomóż. Dawaj rzeczy, stary, bo ja się boję.
Czekaj. Muszę zamknąć.
Tak, zamykaj to i oświetl teren. Tam są jeszcze moje. Dawaj miecz. O, zarąbiście.
Q, czekaj, kobla, ty miałeś, ja miałem 5 kobla.
Okej, dalej. Drewno jest całe moje.
Ej, drewno całe twoje, mi węgiel wypadł jeden, ale trudno.
Dobra.
Twój żelazny kilof.
Dobra, ja tutaj zrobię crafting table.
I to chyba... Czekaj, ty miałeś jeszcze to... Masz tyle i to twoje.
Dobra, robię prowizoryczną bazę.
Dobra.
Nie no, ile my to już nagrywamy?
13 minut.
To jeszcze easy. Dobra, ja się tutaj na serio się trochę zesrałem, stary. Słyszałeś mój głos?
Tak, słyszałem.
Jaki creeper?
<laughs> No właśnie to słyszałem. Ja bekę miałem z tego. Dobra.
Czekaj, tutaj robię takie coś, o.
Dobra, poczekaj, ja muszę się...
Czekaj. Gdzieś...
Słuchaj, ja lecę.
Uwaga, idą.
No wiem. Ja je
Dobra, zrób im tutaj taki... Tu wyszedł jeden. Ty, jakie pioruny. Jakie klimaty, stary.
Mam jedzenie! Mam jedzenie! Powtarzam, mam jedzenie!
To cofaj się. Cofaj się.
Zniszczyłem spawner!
Udało się. Dobra, ale mamy tutaj... Ja mam oblegarnię tutaj.
Mam jedzenie, mam dostęp do skrzyni.
Andrzej. Fuck.
Dobra.
Pomóż mi. O, udało się, zabiłem. Andrzej.
Dobra. Spoko seria, mi pasuje.
Bo ciebie nie zabijają na cały czas.
Zabili mnie, o.
Dasz jedzenie?
Czekaj.
Wchodzimy tutaj.
Okej.
Uważaj tu.
Już jest gotowe.
Dobra, mam.
Czekaj, bo ja nie sprawdziłem.
Ja! Złotą płytę znalazłem.
Pokaż.
Złota płyta numer 3. Popatrz se. Tutaj jest, za tobą.
Tu jest jedzenie.
Za tobą jest.
No.
Tam jest za tobą złota płyta.
Ja jej nie lubię, ona jest...
No tu.
Nie ma fajnej nuty. Poczekaj, skraftuję chlebek dla ciebie.
Czekaj, tutaj sobie poukładam wszystko.
Mamy dwa chlebki, w takim razie ile ty masz głodu?
Dwa.
Dwa? To ja też mam dwa, no to po chlebku. No.
Dobra, ja biorę stąd wszystko.
Twoje zdrowie.
Dziękuję.
Dobra.
Czekaj, ja tutaj sobie pozbieram wszystko i poukładam, ok?
Ty zbierz siodło, poukładaj, ale tutaj nie... Robimy tu bazę, czy nie?
W sumie ładnie to wygląda. Może tutaj gdzieś jest obok cave jakiś jeszcze może.
No są cave'y, wiem, bo patrzyłem.
Dobra, stary, to mam pomysł. Stąd usuniemy cały ten kobel. Oprócz tego zielonego. Zrobimy tutaj takie ładne ściany. Będzie ładnie to wyglądać, powiem.
No.
I mam taki fajny pomysł jeszcze, tylko że może pogadam o tym poza odcinkiem, ok?
No, ja bym to oświetlił bardziej.
No, no wiadomo. O, Andrzej idzie.
Gdzie?
Andrzej Pająk właśnie tu idzie.
Pająk. No.
Jest na górze.
To, że pająk, to wiem, że tu jest, bo przecież słyszę go. Ja mam dźwięk włączony w przeciwieństwie do ciebie. Oko...
Ja mam Jesteś włączony, to ty.
A, ty masz. Dobra. Mam oko pająka.
Dobra, ja sobie zjem chlebek.
Ja bym se polazł, wiem, na samobójczą misję, ale żeby sobie surowców zdobyć.
No chyba cię posrało, co ty?
Dobra, w takim razie w tym momencie robię cięcie, poczekamy sobie do... A poczekaj.
Nie, to miało być bez komend.
Nie, dobra, mam pajęczyny tylko na jedną białą wełnę.
Ja mam 14, ja mam 14.
Dobra. Masz 14? Czekaj, to ja mam jeszcze 3, to masz.
Tak.
I rób łóżko.
A ile...
Próbujemy zrobić łóżko.
Czekaj, to ja mu...
A w pobliżu są moby, dobra, ja robię cięcie. Albo w sumie możemy na tym zakończyć odcinek. Odcinek trwa 17 minut, no na tą <laughs> chwilę udało nam się cokolwiek zdobyć, no ja już mam zbroję. Dobra, no to dzisiejszy odcinek myślę, że był fajny, pełen faili, tak jak jeden z odcinków z GTA.
Stary.
No to, no.
Jedyny. <clears throat>
Cześć!